Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to kolejny odcinek ogrywania nowego dodatku Razem Raźniej. Witam się z Wami u rodziny Paquet Carlsen. Witam się z Phoebe, główną bohaterką kolejnej serii, kolejnego pokolenia tak naprawdę, bo cały czas mówię ogrywanie nowego dodatku, a prawda jest taka, że Razem Raźniej no już nie jest takim najnowszym dodatkiem. Za chwilę dostaniemy rancho i ta oto pannica będzie jego głównym bohaterem. Póki do tego dojdzie, oczywiście mamy jeszcze troszeczkę spraw tutaj do załatwienia. Ja już za chwilkę postaram się pokazać Wam Phoebe w C A S. Phoebe jest moim zdaniem idealną mieszanką Evana. O matko, ty mały śmierdzielu, czy możesz mu... Ajajaj, czy możesz mu zmienić pieluchę, czy nie bardzo chcesz, ty byś chciała stać się przyjaciółmi z Jadenem? Może coś w tym jest. Zdobądź stu obserwujących. Nie wiem, co z tym Jadenem, może nam przejdzie, ale stu obserwujących się przyda. Czy ty przyszłaś y, zmienić swojemu dziecku pieluszkę? Y, opieka, przewiń. Y, a ty po prostu będziesz stała tutaj i patrzyła. Ale on, tak, on tańczy dla nas. On w ogóle chciałby się zachowywać przyjaźnie wobec Phoebe. To jest chyba jego ukochana sio- starsza siostra. Co do Owena. Owen, słonko, ty tutaj siedzisz. Boże, ty jesteś taki malutki, a Phoebe po tobie depcze. Słodziaku, co ci dolega? Odblokowano etap sięganie. Cudownie. Jesteś po prostu przesłodki. Yy, czy może tata się z tobą pobawić troszeczkę? Przyjazne aktywności, leżenie na brzuszku. Boże, Owen to jest aniołek z blond włosami. Nie mogę się doczekać, aż on urośnie. Widzę, że jest całą mamą. No, to może być ciekawy miks. I właśnie takim przykładem na ciekawy miks jest moim zdaniem Phoebe. No, jest. No i poszła sobie giercować w SimCity. Dziewczyno, ty to masz priorytety. Odkryto dziwactwo, nie potrzebuje smoczka. No to świetnie, bo mamy tylko fikcyjny smoczek z modów, który raczej nie, nie pełni funkcji smoczka. A, ale on za to chyba będzie ssał swojego palca. Dziwne, że zrobili cechę nie potrzebuje smoczka, a nie mamy w grze smoczków, także to jest mega, mega dziwne. Nauczyciel zapowiada trochę czasu lekcyjnego poza budynkiem szkoły, aby dzieciaki zaczerpnęły świeżego powietrza. Czy Nora powinna wykorzystać ee, baw się na zewnątrz? Nie wiem, co rozumiemy przez baw się. Ona już prawie kończy liceum. Jutro jest jej... Dziś jest właściwie jej ostatni dzień, chociaż nie. Jutro jeszcze pójdzie do szkoły, a po szkole będzie miała urodziny. Tak, Sawana poszła do pracy. W między... Dziewczyno, ty byś się zajęła czymś e, ciekawszym. Zestawienie tantiem.
E, spróbuj sobie odrobić lekcję. Dziś nie poszłaś do szkoły, upiekło ci się, to miał być twój pierwszy dzień, ale tak, nie musisz. E, pomyślałam, że tak, dziś zrobimy urodziny małego e, Tio. E, Tio to jest kompleks środkowego dziecka, czyli najbardziej zaniedbywane dziecko. Phoebe po prostu robi dużo hałasu wokół siebie. Owen z oczywistych względów również, bo jest po prostu niemowlakiem, tak, więc potrzebuje, żeby ktoś się nim zajął. A w międzyczasie Tio jest takim porzuconym środkowym dzieckiem, chociaż dobrze, tata coś cię tutaj uczy, to jest pocieszające, bo już myślałam, że to takie nasze porzucone dziecię, a taki słodziak z niego, też taki miks Ewana i e, Sawany. To co, może korzystając z tej chwili wskoczymy sobie do kasa i pokażę Wam, jak wygląda Phoebe, bo wydaje mi się, że zaczerpnęła najlepsze cechy i ze strony Sawany, i ze strony Ewana. E, najbardziej mnie cieszy to, że odziedziczyła tą uroczą, e, różową cerę po swojej mamie, ten taki chłodny róż. Bardzo mało mam simów o tej karnacji. E, wiem, że ten różowy nie robi jej twarzy dobrze, ale mam to gdzieś, bo to jej ulubiony kolor. <laughs> Wskakujemy do kasa, już Wam ją pokazuję. No i witam, witam, jesteśmy w kas i tak jak już mówiłam, wydaje mi się, że Phoebe to jest po prostu idealny miks Ewana i Sawany. Oczy ma po tacie, takie, takie lekko kocie, zaciągnięte do góry. Ten piękny kolor cery ma po mamie, ładne usta również po mamie, uroczy nosek po mamie, no i kolor włosów po tacie jest po prostu przeurocza. W dalszym ciągu zrobiłam jej pieprzyki, bo uważam, że po prostu no, wygląda uroczo. Od samego niemowlęctwa miała wylosowane te pieprzyki, także kontynuujemy ten temat. Jak już mówiłam dużo, dużo wcześniej, Phoebe to przykład takiej trochę szkolnej mean girl, także mm, ubiera się na różowo, no nie będzie zbyt bardzo miłą <laughs> osobą, tak mi się wydaje. E, ale oczywiście jak każdy człowiek oprócz negatywnych cech będzie miała też i te pozytywne. Na pewno jedną z nich jest miłość do zwierząt. E, no, ma cechę też zadufana w sobie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam pewien pomysł na nią, ale jak już mówiłam, starałam się ją ubierać na różowo. Na oficjalne na razie nie będę tego pokazywała, bo nie ma sensu. Na sportowo róż, związane włosy, do snu, skromna piżamka, nic specjalnego, ale tak ona mi Sawanę przypomina. Ładna jest, ładna. Nietypowa. Na imprezę sukieneczka, Do pływania, no biust ma dosyć spory, figura zdecydowanie po mamie, bo te ultra kobiece kształty. Na sportowo, na luzaku i na zimną pogodę taka sukienka z leginsami, adaśki i jeansowa kurtka. W Sun Sequoia jest dosyć ciepło, więc nie musimy się tutaj specjalnie ubierać. No mi się ona bardzo podoba. Powiem Wam, że przeszła moje najśmielsze oczekiwania. E, myślałam trochę, że będzie bardziej podobna do Sawany, bałam się klona, ale mamy taki ładny miks pomiędzy tatą e, a mamą. Właśnie Ewan ma takie troszeczkę lekko zaciągnięte, przymrużone te oczy. <laughs> Bardzo ładna simka nam wyszła. Słuchajcie, to może zaczniemy naszą nastoletnią e, karierę. Twórzmy sobie profil na towarzyskim króliczku. Czy my możemy kogoś dodać do listy kontaktów w ogóle? E, na pewno, no to już macie tutaj malutkie spoilery, na pewno Elzę. Dobra, myślę, że na razie mamy fulla. Zaprosiłam Maxa, Elzę, Majrę, Jadena, Oliwię, Norę, Atlasa i Lukasa. I przede wszystkim zrobimy sobie nowy post. Niech to będzie energetyczna opowieść o naszym super ekstra zarąbistym nowym stroju. Sami sobie polajkujemy, żeby nie było dziwnie. I jako że ona ma, że chciałaby zaprzyjaźnić się z Jadenem, to może wyślijmy Jadenowi e, na przykład zabawną wiadomość. Zmarł dziś Sim, który wynalazł automatyczną korektę. Niech pieczywa w pokoju. <laughs> Dobra, to było suche, ale niech będzie. Tio przyszedł nas tu troszeczkę pozaczepiać, więc myślę, że zareagujemy na to. Trochę się z nim pobawimy. Dzisiaj są jego urodziny. E, dobra, mamy opublikuj coś na towarzyskim króliczku pięć razy. Tak, będziemy publikowali dziesięć tysięcy razy, o ile będziemy mieli e, na temat czego publikować. Dobra, będziemy zgrywali taką, wiecie, super ekstra. Świetnie się ubieram, super mi idzie na lekcjach, więc y, opublikuj post o pracy domowej, opowieść pełna pewności siebie. Zadanie odrobione, następna lekcja to będzie bułka z masłem. Oczywiście sami sobie też damy lajka, dlaczego nie? Dobra, Jaden nic nam nie odpisał, trudno. W międzyczasie Savana wróciła do domu. Słuchajcie, ja myślę, że opieka nad zwierzakiem wyprowadź na idź pobiegać. Przyda ci się trochę sportu, raczej chyba lubisz sport. Co z malutkim Tio? Gdzie on poszedł? A on poszedł skorzystać z nocniczka. No dobrze. E, Sawancia, co ci się dzieje, dziewczyno? E, chcesz coś sprzątnąć? Ty to masz marzenia, dziewczyno. E, wyczyść.
<laughs> I upiecz ciasto. Upieczemy jakieś fajne ciasto. E, może, może... Czekajcie, gdzie był ten tort hamburgerowy? On był chyba gdzieś, albo po prostu czekoladowe. Myślę, że prawie każdy lubi ciasto czekoladowe. Słuchajcie, zaczynają się zaraz e, urodziny, a ja byłam zmuszona e, zrobić nowy tort, ponieważ Nora wróciła ze szkoły i po prostu bezczelnie poczęstowała mi się tym tortem. E, póki co Ewan poszedł pogrillować troszeczkę. My się zaraz wszystkim tutaj zajmiemy. Czy my tu mamy gdzieś muzyczkę, czy, czy niekoniecznie? Może i niekoniecznie. Przyszedł dziadek, który jest wkurzony. Dziadek oczywiście dla naszych dzieciaków. E, Fibiś, czy ty już tutaj... E... Ajajaj! Dziecko drogie, weź ty wróć do domu. Idź się wykąp. Mały Tio coś tutaj opowiada swojej mamie, a my dosłownie za chwilkę go postarzymy. Mm, tak, ja się tutaj nagotowałam, a ci mi wyciągają jedzenie <laughs> z lodówki. Tak, grillowane plantany wyglądają całkiem nieźle. Pyszka. Jeszcze do tego jakaś Nutella czy coś i już w ogóle byłoby idealnie. Rzucamy tutaj jedzonko, tak żeby każdy się częstował. W międzyczasie kto ma czynić honory? Myślę, że chyba tata poczyni honory. E, o matko, mamy mało czasu. Wyłączyli nam prąd. No i cudownie. Cudownie. Bierzemy, mm, pomożemy zdmuchnąć świeczki Tio. Dziś są jego urodziny. E, mam nadzieję, że wszyscy się tutaj zaraz zbiorą. Myślę, że tak. Chyba do tego stołu jest najbliżej. Zobaczymy. Chodźcie, częstujcie się. E, idziemy zdmuchiwać świeczki. Dobrze, jesteśmy, idziemy. Trochę nam z tym zeszło, ale tak, nasz środkowy syn dorasta. E, Tio staje się dzieckiem szkolnym. Nareszcie. Pokaż no się tu, słodziaku, przelosujemy ci jakąś cechę. Trzy razy. Raz, dwa, trzy. Jest kreatywny. No to super. Damy mu też coś z fachury. Może, może guru frajdy. Pokaż no się, do kogo jesteś podobny. Zupełnie do nikogo, chłopie. Zupełnie do nikogo. Też ci zostawimy pieprzyki. E, ale pierwsze co, od razu zdrzemnij się w kryjówce, no nie. Pierwsze co, to musisz od razu to zmienić. Ustaw dekorację na y, rozbitek. To by było całkiem spoko. E, potem weź sobie słonko, e, weź sobie porcję.
Generalnie to czy możemy zawołać wszystkich na posiłek? Dziewczyny, widzę, tu rozmawiają ze sobą. Wydaje mi się, że Phoebe próbuje się wkręcić na imprezę urodzinową Nory. Norcia, czy tobie coś tu... Oj, słonko, dobra. Zaraz o ciebie zadbamy, bo ci znowu trądzik wyskoczył. E, a nie chciałabym, żebyś przeszła z tym trądzikiem, także użyj płynu do mycia twarzy, e, żebyś przeszła z tym trądzikiem do wieku dorosłego. Dziewczyny, one są tak zupełnie inne, zupełnie. Nora to jest, ale kurczę, no jest odrobinę te oczy. Te oczy są podobne, ale jednak w, w Phoebe jest więcej z mamy. Ale jednak są do siebie dziewczyny trochę podobne. W ogóle patrzcie na tego skubańca. On sobie tutaj poszedł szamać żarcie. Ja tutaj patrzę na dziewczynę, a w tle widzę go przez okno, tego skubańca. I już wam pokazuję małego Tio. Jako że jako dziecko miał e, dłuższe włosy, postanowiłam, że utrzymam tą tendencję. On jest zdecydowanie bardziej podobny do taty. Tak mi się wydaje, ma taki uroczy garbaty nosek, to chyba po tacie. Także zostawiłam mu kucyka, to artystyczna dusza, więc ubrałam go trochę tak, może trochę bardziej przekombinowanie. Przynajmniej tak się starałam, żeby to nie był taki, wiecie, kolejny typowy dzieciak. Tio wszedł właśnie w ten etap dziecięcy z małego dziecka, więc on również, tak jak Noah, będzie szukał Noah z wyzwania idealnego życia. On również będzie szukał swojego stylu, no jego styl jest zupełnie inny. To są dwa zupełnie inne charaktery, chociaż trzeba powiedzieć, że oboje są tak samo wrażliwi. No, Tio jest, na to wychodzi, bardziej wrażliwy na sztukę, może mały artysta nam tutaj rośnie, więc tak wygląda oficjalny, e, sportowy. Chciałam go ubierać jasno, chcę, żeby to był pogodny chłopiec. Do snu, no może oprócz tego stroju, ale tak mi się podobał po prostu ten gnom tutaj na koszulce. Tak, na imprezę, pastelki, do pływania, na gorącą pogodę i na zimną pogodę. No uroczy ten nasz Tio. Ciekawa jestem, jak będzie wyglądał jak nastolatek, bo ma bardzo nietypową buźkę, bardzo nietypową. Podoba mi się zwłaszcza jego nos. On może być bardzo, bardzo ciekawym simem. Chyba poszedł zdecydowanie w stronę Ewana. Takie mam wrażenie przynajmniej. Prawie kończymy naszą imprezkę.
Blah, blah, blah. Blah, blah, blah.
Mm, wysłałam Ewana, żeby zapłacił przynajmniej za te rachunki.
E, oby nam się chociaż troszkę to tutaj zwróciło, minimalnie przynajmniej. Zaraz jeszcze wrzucimy, zrobimy małe zmiany w pokoju e, Tio, ale myślę, że większych zmian możecie spodziewać się w kolejnym odcinku. No tak, wtedy, kiedy już na pewno e, Nora wybędzie z naszego domu. Póki co chciałabym bardzo, żeby, mm, ponieważ...
Yanabi Stu. Oh, Bisha.
Czy mogłabym...
Roa.
O, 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 był, był, był uniwersytet.
Griha. Keljo Derish. Face.
E, stypendia.
Ah, Gosa.
Mm, złóż podanie o stypendia.
So.
Spróbujemy, bo sami sobie raczej wiecie, na duże wsparcie naszego brata nie możemy liczyć. Spróbujemy tak, pomocna dłoń i, i, i stypendia e, e-sport, bo nam dosyć dobrze idzie.
Lafana. Hey, Apolline. Sweat.
Uniwersytet i weźmy udział w rekrutacji.
Whoa.
Oho, ho, ho, ho.
Wisati.
Owen nam się tutaj obudził.
Ah, Bombadoy.
No składaj, słonko, składaj. Zobaczymy, na co uda nam się dostać. W międzyczasie tak, Phoebe śpi w swoim łóżku. Doszłam do wniosku, że ten pokój świetnie oddaje jej charakter. Także na razie nic w nim nie zmieniałam, bo jest idealny. Eee, tak, słonko, ty nie masz gdzie spać, ale zaraz to naprawimy. Eee, I tak, tata już cię przewinie. No ty to dosłownie jesteś słonko, bo jesteś takie słoneczko. Siedzi tutaj z tymi, za przeproszeniem, obsranymi gaciami, ale się cieszy do wszystkiego. I mamy już kolejny poranek. Malutki Owen już tutaj y, dokazuje. Mama zaraz go nakarmi. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok. E, odblokowaliśmy też etap śmiech. Dobra, wy się tutaj zajmijcie sobą na spokojnie. E, mamy dzisiaj święto zbiorów, ale tak e, średnio podejdziemy do tego tematu, ponieważ na dzisiaj zaplanowałam troszkę y, inne rzeczy do zrobienia. No zobaczymy, jak to wyjdzie w czasie. E, Młoda już się obudziła. Ty masz zamiar jeść ciasto na śniadanie. No rewelacyjna jesteś. A to ciasto tutaj zostało. No dobra, dziewięć godzin do zepsucia. Okej, no to częstuj się. Dodatkowo mamy tutaj na drugim planie obserwacja, jak rodzeństwo osiąga etap życia. I to wszystko? Tyle hałasu o nic. <laughs> Phoebe umie tak od lat. No i tak, niechciane rodzeństwo cały czas. Oprócz tego mamy tak, przechodzimy przez etap dojrzewania. Phoebe właśnie dowiedziała się, jak smakuje dojrzewanie. Od tej pory wszystko się zmieni. Phoebe może próbować zapanować nad zmianami związanymi z dojrzewaniem. Golenie pomoże za- zamaskować niekontrolowany porost włosów.
A pielęgnacja skóry, nieuniknione pojawienie się trądziku. Dobra, no to tak też zrobimy. O matko, gnomy przyszły, ja pierdzielę. I nie sądzę, żeby taka dziewczyna jak Phoebe odważyła się przyjść z widocznym trądzikiem na twarzy, więc od razu jej dałam zatuszuj trądzik. Idziemy ogarnąć ten temat. Zaraz wszyscy wybywają do szkoły. Czy my w ogóle zdążymy coś zrobić? Co ciekawe, patrzcie, co jej się pojawiło. Flirtuj z Simem o imieniu Atlas. Atlas zaraz yy, wychodzi ze szkoły. Matko, jakie złamane serce. O co ci chodzi? Um, a, ty jednak dzisiaj nie idziesz do szkoły. Dobra, bo mamy święto zbiorów. Więc idź do szkoły? No okej. Te, czyli teoretycznie mogę ją wysłać. Czy ty dzisiaj pójdziesz? Jesteś szóstkową uczennicą, więc e, chyba nawet nie ma sensu, żebyś wychodziła. A mi przez to nie wyskoczyła opcja, czy ja chcę iść z nią, czy, czy ona pójdzie sama. Dobra, niech te dzieciaki pójdą do szkoły, nie będą mi tutaj przeszkadzały w międzyczasie. Ja młodemu, już wam go pokażę, bo zapomniałam Tio dać w kasie jego pieprzyki, bo miał przecież przepiękne pieprzyki, tak się zaklinałam, że dam mu te pieprzyki na twarz, więc mu je dodałam z powrotem. No, od, powiem wam tak, od razu lepiej wygląda, zdecydowanie. Dobrze, czyli w międzyczasie, póki dzieci poszły sobie do szkoły, możemy ogarnąć sobie mniej więcej chatę. Ewan niech zrobi śniadanie, bo on jest głodny, a Sawana troszeczkę sobie tutaj poogarnia naczynia. Może nastawimy, matko, kto do nas dzwoni? Bójka! <laughs> O nie! Nauczyciel musiał dziś rozdzielić bijących się na korytarzu uczniów. W bójce brała również udział Phoebe. Co powinniśmy zrobić? Niech się ze sobą dogadają, nikt nie ucierpiał, no to wszystko gra. Dobra, spróbujemy, żeby się ze sobą dogadali. Zróbmy to tą metodą. Przeszukajmy. Matko, tutaj to wszystko stoi. Wyładuj i odłóż. Ja pierdzielę. No dobra. Niech będzie. Zestawienie tantiem przyszło. Troszkę kaski mamy. Super. Eee, upierz ubrania. Matko, te ubrania się nie uprały. Och. No dobra, tak to jest, jak się raz na sto lat zagląda. Młody sobie śpi z powrotem. Pojadł, pobawiliśmy się z nim. I poszedł z powrotem spać. No dobra, niech mu będzie. E, chciałabym też, słuchajcie, wydać naszą książkę. Podobno mogę to zrobić przez komputer. Nie wiedziałam o tym, szczerze mówiąc. Myślałam, że tylko e, pocztą możemy wysyłać książki do wydania, a dzięki temu będziemy mieli książkę w ekwipunku. No i to jest... Ajajajajaj, co mi tu wyszło. Zapoznaj się ze stypendiami Dobrze, mamy stypendia prestiżowe, socjalne, za umiejętności zawodowe, sportowe i e-sportowe i granty mieszkańców. Czy to znaczy, że, że dostaliśmy jakieś stypendium? Dobra, odwiedził nas Jaden, ale go wyprosiłam. Co on sobie tutaj wyobraża, żeby wpadać, kiedy Phoebe nie ma akurat w domu. Słuchajcie, nie mogę tego znaleźć na komputerze, więc sprób- spróbujemy sprzedać po prostu wydawcy, wydamy książkę. Ewan bardzo chciałby wydać jakąś książkę, więc mu się to przyda, a później pójdzie się zdrzemnąć, bo dosłownie pada. No pieniądze nam się przydadzą, chłopie, także dajesz. Jej, no, pieniążki, pieniążki, lubimy to, zwłaszcza że nie mamy ich prawie w ogóle. Ajajaj, słuchajcie, to wyrzucam, sprzedam za jednego Simoleona. Ty idź spać, e, musisz się trochę zrelaksować. E, I szczerze mówiąc, to myślę, że chyba na tym sobie zakończymy ten odcinek. Słuchajcie, e, w kolejnym odcinku odbędą się urodziny Nory, no bo w tym już się nie wyrobiłam. Ale no tak, mam nadzieję, że Wam się podobał. Dajcie znać, co sądzicie o Phoebe i co sądzicie o małym Tio. Ja już się będę z Wami żegnać, więc będzie mi miło, jeśli zostawicie łapkę w górę, jeśli ten odcinek Wam się podobał, oraz zasubskrybujecie, jeśli jeszcze tego jakimś cudem nie robicie, tak żeby być na bieżąco z tą oraz moimi innymi seriami. A ja już się z Wami żegnam. Do następnego. Pa!